Co?
Hello?
No chyba teraz tego nie odbierzesz. Dzięki.
Czas na film. Okej, gdzie skończyliśmy?
Ja miałem was dopaść.
Kiedy słyszysz czas na film z Pepsi.
Dzień dobry, tutaj pan Stanisław. Chciałbym odwiedzić jednego z moich pracowników, któremu ponoć przytrafił się wypadek.
To prawda, panie Stanisławie. Aktualnie leży w sali numer 19.
Czy mogę go odwiedzić?
Oczywiście, ale tylko na kilka minut, bo musimy się za chwilę zająć naszym pacjentem.
Dzień dobry, szefie.
Proszę pana. Nic panu nie jest?
Miałem znowu wypadek. Jakiś pijany debil znowu nie uważał i pech chciał, że uderzyłem tym razem w niego samego niż w drzewo. Ogólnie nie pamiętam, co się potem działo, bo straciłem przytomność, a odzyskałem ją właśnie przed chwilą.
Najważniejsze, że nic panu nie jest. Podejrzewam, że sprzęt znowu nie przeżył, ale to nic.
Niby nic takiego, ale kto będzie teraz zawoził sprzęt do biura?
Chyba pan nie myślał, że wynająłem tylko jedną osobę jako kierowcę.
Więc o wszystkim pomyślałeś.
Oczywiście.
Jarek?
Wybacz, Max, nie mogę rozmawiać. Moja matka jest dosłownie za drzwiami, jeśli usłyszycie, to chyba mnie ukatrupi.
Co ta twoja matka ma we łbie, że tobą tak nadzoruje? Chłopie, przecież nie masz złych ocen, nie powinieneś.
Wybacz, Max, muszę kończyć.
Niech to. Ta dziewucha robi mu wiochę w domu. Niedługo nie będę mógł przez nią się spotykać z moim najlepszym przyjacielem.
Cześć bracie. Co się dzieje?
Chciałem porozmawiać z moim przyjacielem Jarkiem, ale jego matka rujnuje mu życie. Coraz rzadziej się spotykamy, a rozmawiamy praktycznie raz, może dwa razy w tygodniu. Nie mogę się z tym pogodzić, że ta kobieta odbiera mi mojego najlepszego przyjaciela.
No a co z pozostałą klasą?
Lubię ich, ale z nikim nie połączyła mnie tak silna przyjaźń jak z Jarkiem. Dlatego mi tak bardzo na nim zależy.
Rozumiem, macie między sobą silny związek.
Dokładnie. Chyba pierwszy raz naprawdę się rozumiemy.
Kto by pomyślał? A wydawało mi się, że jesteśmy zupełnie różni i nic nas nie łączy.
A jednak. Okazuje się, że kiedy ci nie odwala od sławy, jesteśmy faktycznie jak brat i siostra.
Właśnie propos tego. Przepraszam cię, Max, za te moje głupie pomysły na zdobycie sławy. Teraz przeze mnie nie mamy pieniędzy, bo wydałam je na lot, który ostatecznie okazał się zbędny.
Może i straciliśmy pieniądze, ale przynajmniej teraz już nie będziesz odwalać takich głupot. Można powiedzieć, że to było takie szczęście w nieszczęściu.
Tak, to prawda, ale nadal chcę jakoś to zrekompensować rodzicom.
Coś się na pewno wymyśli.
Witajcie ponownie moi kochani widzowie. Dziś nagramy wypij szklankę octu challenge, więc bez przedłużania zaczynamy. Udało się, chyba, UGH. Dobrze, udało nam się wypić całą szklankę octu i jestem cała. Trzymajcie się i do następnego filmu.